Kiedyś smażyłem się w Afryce. Teraz kierwa muszę smażyć kotlety.
Kamajka, kopnij orężadę!
Sam się kopsnij!
Miłości rodzącej się wiew, tak serce raduje piosenki tej śpiew, piosenki o
Przyszedł prezes. Stroganowa se pani zażyczył.
Stroganow wyszedł!
A co mamy?
Mamy jajka na miękko i bigos.
Dla prezesa mamy coś specjalnego.
Gdzie do tej porze kaczkę upolowałeś?
To nie kaczka, to bocian.
Na Wisłę napatrzeć się z mostu, dziewiątką pojechać w aleję.